Mieszkańcy Bliskiego Wschodu są przerażeni i zaniepokojeni sytuacją rzeki Eufrat. Miliony Syryjczyków i Irakijczyków muszą opuszczać swoje domy. Władze lokalne twierdzą, że nie wiedzą, co się dzieje.
Uważany za największą rzekę starożytności, Eufrat skrywa wydarzenia historyczne i tajemnice wykraczające poza ludzkie pojmowanie. Jednak coś strasznego dzieje się z tą rzeką. Z każdym rokiem staje się ona coraz bardziej sucha i wiele narodów Azji Zachodniej już cierpi z powodu braku wody. Z tej rzeki zawsze wielkiej i imponującej. A najgorsze jest to, że kraje, przez które przepływa Eufrat, wydają się nie być zbytnio zaniepokojone jego sytuacją. W niektórych przypadkach wręcz szkodzą odbudowie rzeki. A co jeśli powiem Ci, że ta susza na rzece Eufrat to nie tylko poważny kryzys środowiskowy, ale także jest częścią wypełnienia niektórych proroctw dotyczących końca czasów? W tym filmie pokażę Ci, że Księga Apokalipsy zawiera niesamowite objawienia dotyczące przyszłości rzeki Eufrat, które są bezpośrednio związane z Armagedonem, czyli ostateczną bitwą między Jezusem Chrystusem a szatanem. To, że wysychanie tej rzeki jest znakiem, iż jesteśmy bardzo blisko nadejścia Antychrysta. Co stanie się z ludzkością, jeśli rzeka Eufrat przestanie istnieć? Na te i inne pytania odpowiem Ci już teraz. Ale zanim zaczniemy, proszę Cię, kliknij lubię to, zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek powiadomień. Chcę Ci pomagać w Twojej drodze z Bogiem każdego dnia. Zaczynajmy. Według Księgi Rodzaju w rozdziale dwa Eufrat jest jedną z rzek, które opływały ogród Eden. Jego wody przepływały przez to miejsce, który Bóg uczynił, aby był mieszkaniem Adama i Ewy oraz wszystkich zwierząt, które stworzył na początku wszystkiego. I już w Księdze Rodzaju, rozdział piętnaście, widzimy, że rzeka została nazwana przez Boga jako jedna z granic ziemi obiecanej, która miała być dana potomkom Abrahama. Tak mówi słowo Pana. W tym dniu Pan zawarł następujące przymierze z Abrahamem, twoim potomkom. Dałem tą ziemię od potoku egipskiego aż do wielkiej rzeki, Eufratu. Ta rzeka ma swoje źródło na terenie dzisiejszej Turcji. Przepływa przez Syrię i Irak, a następnie uchodzi do Zatoki Perskiej. Eufrat ma dwa tysiące siedemset kilometrów długości i jest głównym źródłem wody pitnej dla milionów ludzi z tych trzech krajów. Ponadto jego wody są wykorzystywane do nawadniania upraw i zasilania elektrowni wodnych, które produkują energię elektryczną dla ponad miliona rodzin. Ale to, co zawsze było rosnącym i bardzo żyznym regionem, staje się miejscem strachu i niepewności, ponieważ jego główne źródło wody po prostu znika. Według irańskich władz, które monitorują sytuację Eufratu w ciągu ostatnich trzech lat, pora deszczowa w regionie zaczęła się później i szybciej skończyła, powodując drastyczny spadek ilości wody w rzece. W niektórych miejscach koryto rzeki już całkowicie wyschło.
Właśnie na jednym z tych suchych forów pojawiło się wiralowe nagranie pokazujące, że to było możliwe. Krzyki demonów w regionie, przez który przepływała rzeka Eufrat, przeraziły tysiące ludzi. Według niektórych relacji dźwięki pochodzą od czterech upadłych aniołów uwięzionych przez Boga, którzy zostaną uwolnieni, gdy spełni się proroctwo z Apokalipsy dziewięć. Nagrałem też film, w którym omawiam teorię o przerażających dźwiękach na rzece Eufrat. Ale w żadnym momencie nie twierdziłem, że ten hałas jest prawdziwy i że pochodzi od jednego z czterech demonów uwięzionych przez Boga. I wracając do kwestii suszy, którą przechodzi rzeka Eufrat. Grupa naukowców twierdzi, że to nie tylko kwestia klimatyczna wpływa na poziom wód, ale także zła gospodarka wodna prowadzona przez rządy krajów, przez które przepływa ta rzeka. Są nawet tacy, którzy mówią, że kraje te chcą, aby Eufrat całkowicie wyschnął, z jakiegoś powodu, który wciąż pozostaje nieznany. Powiedz, jaki pożytek przyniosłoby ludzkości zamienienie rzeki w pustynię? Jakie interesy mają ci rządzący? Chodzi o to, że wraz ze śmiercią tej rzeki ma się spełnić proroctwo Armagedonu. Zgodnie z Biblią, królowie ze wschodu przejdą po suchym lądzie tam, gdzie płynęła rzeka Eufrat, aż do góry Megiddo, gdzie będą walczyć przeciwko armii Chrystusa w ostatecznej bitwie. Zobacz, co objawia nam Apokalipsa, rozdział szesnaście. Szósty anioł wylał czaszę na rzekę Eufrat i wyschły jej wody, aby została przygotowana droga dla królów przychodzących ze wschodu. Wtedy zobaczyłem, jak z ust smoka, z ust bestii i z ust fałszywego proroka wychodzą trzy nieczyste duchy, podobne do żab. To duchy demonów, które czynią cuda. Idą do królów całego świata, aby zgromadzić ich do bitwy w wielkim dniu Boga Wszechmogącego, Apokalipsa. To znaczy, gdy rzeka Eufrat całkowicie wyschnie, zabrzmi trąba i demony uwięzione przez Boga zostaną uwolnione, aby zniszczyć jedną trzecią ludzkości swoimi dwieście milionami żołnierzy. Sprawdźmy razem, co na ten temat mówił apostoł Jan. Szósty anioł zatrąbił, a ja usłyszałem głos dochodzący z rogów złotego ołtarza, który stoi przed Bogiem. Powiedziała do szóstego anioła, który miał trąbę: uwolnij czterech aniołów, którzy są związani nad wielką rzeką Eufrat. Czterech aniołów, którzy byli przygotowani na tę godzinę, dzień, miesiąc i rok, zostało uwolnionych, aby zabić jedną trzecią ludzkości. To nie koniec, moi bracia. To właśnie te cztery złe duchy zmobilizują władców Zachodu, aby przeszli przez Eufrat i walczyli przeciwko armii Jezusa. A to oznacza, że coraz bardziej zbliżamy się do końca czasów. Proces pustynnienia Eufratu rozpoczął się trzydzieści pięć lat temu i postępuje coraz szybciej. I, jak wszystko na to wskazuje, duch Antychrysta już działa poprzez zwycięstwo.
Wiem, że Antychryst nie został jeszcze ogłoszony, ale jego duch już zasiadł w sercach ludzi, prowadząc ich do czynienia zła i przygotowując wszystko na jego przyjście. I to nie ja to twierdzę, ale sama Biblia. Zobacz, co napisał apostoł Jan. W ten sposób rozpoznacie Ducha Bożego. Duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest od Boga. Duch, który nie wyznaje Jezusa, nie pochodzi od Boga. To jest duch Antychrysta, o którym słyszeliście, że nadchodzi, a który już teraz jest na świecie. Chcę wam zostawić pewną radę. Nie musimy skupiać się tylko na plotkach o budowie trzeciej świątyni w Jerozolimie. Nie musimy też czekać na ogłoszenie wielkiego porozumienia pokojowego między głównymi narodami i religiami, które poprzedzi pochwycenie Kościoła Chrystusa. To wszystko będzie tylko finałem tego, co już dzieje się dzisiaj, tuż pod naszymi oczami, włącznie z suszą rzeki Eufrat. Nie musisz bać się Antychrysta, ale, a tym bardziej nie musisz się bać bitwy Armagedonu, ponieważ Słowo Boże zapewnia nas, że Jezus zwycięży wojnę z wrogiem i wrzuci go do jeziora ognia, które płonie siarką, gdzie będzie dręczony przez całą wieczność. Wiem, że to wszystko jest przerażające. Jeśli jednak oddasz życie Jezusowi Chrystusowi i będziesz żył według Jego słowa, Pan ochroni cię w dniu sądu i da ci życie wieczne. U Jego boku w Nowym Jeruzalem, w Królestwie, gdzie nie będzie strachu, bólu, śmierci ani łez. I nie musisz się martwić, kiedy to wszystko się wydarzy, ale raczej być czujnym, po czyjej stronie będziesz, gdy to nastąpi. Dlatego zapraszam Cię, abyś codziennie szedł ze mną tutaj, bo zawsze przynoszę wiedzę biblijną, zawsze poruszam ważne tematy i codziennie modlę się, abyś stawał się coraz silniejszy. Amen. Jestem pastor Antoni Junior. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, podziel się nią z przyjaciółmi, rodziną i zasubskrybuj mój kanał. Niech Bóg Cię potężnie błogosławi.